Hej, witam was Pannigs w kolejnym odcinku. Już to będzie ostatni odcinek z GTA trójki, tak? Macie fajny bóg. <laughs> Nie wiem, ktoś ziomek się wrąbał, ale brawo dla niego, talent ma. Dobra, tutaj mnie kabanosy jakieś ścigają i tak dalej. No dobra, to idziemy wykonać sobie tutaj już ostatnią misję na tej budowie. Tutaj więcej misji już na budowie już nie będzie. Bo została nam tylko ta. Później tutaj jeszcze na budowie taka jedna, ale będzie tylko kartka z informacją, a później będzie już ostatnia misja w tej grze. Więc zaczynajmy. Sam.
Do we tighten it some more now or just wait for it to turn black and fall off?
Give it a quick prod.
Oh, what is that gooey yellow stuff? Oh, hey, babe!
My handyman.
I was bored, so I came over to keep Asuka company.
She's got the makings of a natural, this girl. She's managed to extract this little gem from our guest. There's a plane coming into Francis International in 2 hours' time. It is full of Catalina's poison. You can avoid airport security by getting a boat out to the runway light buoys and shooting the plane down on its approach. Collect the cargo from the debris and stash it.
Oh, you be careful now, okay, baby?
Now try the chili oil.
No dobra. Wszystko ładnie wyjaśnione.
You are on Chatterbox.
I lecimy.
I was listening to that caller about taxes. His views were a little extreme. How do you expect to be a responsible member of society if you don't understand how the government spends your money?
Trzeba się trochę śpieszyć. Ale nie pojedziemy do łódki, pojedziemy w ogóle inaczej, bo jest tutaj taka jeszcze jedna możliwość, żeby wykonać tą misję.
Why are people afraid of suckers? Sine and cosine are two of the most elegant and incredible discoveries of humanity. I mean, the Cartesian coordinate system has an elemental power I find liberating and sexy.
Ale muszę pojechać właśnie do takiego mostu jednego.
I'm not ashamed to say it.
Okay, thanks for calling. Now that we've lost 98% of our audience, let's reward the other 2% with a commercial.
I zjedziemy tak właśnie koło lotniska sobie tak zjedziemy.
When we come back, we'll have a special studio guest.
Oraz muszę dbać o samochód.
Special because he advertises on this radio station. Remember, it's not a conflict of interest if we own all the radio stations in town.
No słuchaj dupcie.
We'll be right back after this message.
In today's fast-paced world, a split second can be the difference between achieving your dreams
Lepiej w tej misji musicie na serio pilnować samochodu.
Hey, I just won the Nobel Peace Prize!
Tędy wjadę? Tak,
and not.
Well, no wonder brass one's on that.
tędy wjadę.
More Americans are realizing if you don't have the latest and greatest technological devices, you will fall behind.
Jedziemy sobie właśnie tędy. O, już wam mówię dlaczego, bo tutaj właśnie tym mostem przejedziemy.
I didn't upgrade my personal organizer, and 2 days later I was diagnosed with a terminal illness.
O mój Boże, będziemy...
That's exactly why you should come visit the friendly people at House of
Weź sobie ten samochód, bo jest szybki chyba nawet. Tak, szybki jest. Tym właśnie mostem dojedziemy już koło lotniska będziemy właśnie. Więc nie najgorzej. I sobie wjedziemy takim jakby tylnym wejściem, można powiedzieć. Oj, uderzyłem mikrofon, przepraszam. Ach. Teraz pytanie, czy nie trzeszczy, bo ostatnio mam taki problem z mikrofonem, że jak go uderzę, to trzeszczy coś. To ja to może szybko sprawdzę i zaraz się usłyszymy. No dobra, jest ok jednak. Zawsze lepiej, wiecie, sprawdzić, niż żeby było jakieś tutaj takie szumienie, trzeszczenie. Trzeszczenie właśnie, szumienie i tak dalej. Dobra, trzeba szybko dostać się do tego miejsca, gdzie ten samolot ląduje. Trochę czasu jeszcze mamy. To jest czas do lądowania. On ląduje i te ładunki prawie znikają, więc naprawdę trzeba być szybkim tutaj. Dobra. Teraz jeszcze tutaj ci panowie. Dobra. Ten sposób jest taki troszeczkę hardkorowy, bo jest pewna szansa, że możemy stracić trochę życia oraz kamizelki, no, prawie całą kamizelkę, jeżeli zrobimy to inaczej niż normalnie. Dobra. Tutaj mam samochód. Tu będę się cofał, bo ten samolot zaraz będzie tutaj lądował. Minimum chyba 3 strzały musimy oddać. O, zobaczcie, straciłem trochę kamizelki właśnie. Jedna. Przestaniesz dymić. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Udało nam się zebrać się, ale teraz musimy jeszcze dojechać. A to będzie już trochę trudniejsze, ale w łatwy sposób da się dojechać, jestem pewien. Na tej misji mi szczególnie zależy, żeby ją jak najszybciej wykonać. Bo to jest taka w sumie taka jedna z ostatnich misji, gdzie się musimy trochę starać. Później już tam będziemy mieli lajcik. Teraz będzie full policji, więc się nie zdziwcie. Jak będzie nas sporo tutaj policji gonić.
Przeszkadzać nam właśnie w taki sposób. Ale musimy to jakoś przeżyć. No, samochód mi się jeszcze trzyma. Cały czas coś mnie uderza z tyłu i... Auć, łatwo tutaj wypadam. Może... O mój Boże, to nie jest najszybszy samochód do ucieczki.
Take him out!
Wow, super.
Don't move a muscle!
Zostaw mnie. Dobra, jak ja tu mogę wejść? Nie rozwalę tego? O, ale udało mi się przeskoczyć. Dobra, jest okej. Mogłem go zestrzelić, ale podejrzewam, że to by mi kolejną gwiazdkę dało.
To Lips 106.
A po co już tutaj pogarszyć sprawę? Wystarczy, że mnie gonią.
You're tuned to Lips. Hi, I tell ya.
Od helikoptera możemy uciec tunelem. Więc no już helikopter nas zgubi na pewno. Tutaj jest kilkanaście zjazdów, ale policja tu będzie się kręciła. Na razie jest git. Misja nam wychodzi całkowicie dobrze. Możemy być z siebie zadowoleni. Ja pierdolę. Jak ja nienawidzę czegoś takiego, jak tutaj mi tak samochody zjeżdżają i są, kurde, się rozwali. Dawaj mi ten samochód. O, fajnie, akurat moja ulubiona muzyczka z flashbacka leci. Jestem zadowolony. Ja pierdolę. Bonus za strzał, wow. I tutaj musimy w prawo skręcić. Bo tak to byśmy pojechali na inną wyspę, na którą nie musimy. A takim sposobem sobie wypaść. Jesteśmy bardzo blisko. Bardzo blisko tej budowy. Więc super, super. Ja pierdzielę.
Co tu się dzieje? No, naprawdę łapię się za głowę, że ja jeszcze tutaj jakoś jadę. Spadówa. Nie, tutaj policja naprawdę ładnie przeszkadza. Nie powiem, że nie, naprawdę. Ciężko się jedzie.
You know what time it is, don't you? It's time to shake it up with me, Tony, here on Flashback. Flashback, flashback, flashback.
Spadówa.
Would you like a kitten? Have one delivered. Just log on to petsovernight.com and we'll send you a cute kitten overnight.
Oh fuck.
Pets
Dobra. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. O, samochody wybuchają, kasa leci. I misja Okup się nazywa. No i właśnie mamy 837 tysięcy, nawet sporo. Dobra, to teraz pojadę sobie właśnie po kamizelkę, bo ta kamizelka na pewno mi się przyda jeszcze w tej ostatniej misji. Sejwować gry, no może lepiej zasejwuję, dlatego że nie chcę tutaj stracić broni, życia i tak dalej. Więc jak sobie tutaj wszystko uzupełnię, to usłyszymy się za chwilkę. No dobra, już powoli tutaj dojeżdżam. Nie kupowałem broni ani kamizelki, bo podejrzewam, że i tak ją dostaniemy. Nie wiem, co mnie czeka. Tutaj wiem, jak wygląda finałowa akcja, że będę tutaj walczył. Więc jestem przygotowany. Mam nadzieję, że będzie jak najlepsza zabawa przy tej misji. O nie, o kuźwa, dobra. Samochód <laughs> ledwo się trzyma. Naprawdę jestem kiepskim kierowcą tutaj. Dobra, wysiadamy i robimy misję. Wymiana!
Si, si, bueno. Pa qué es idiot? One of these Scarface idiots.
The real question is, did you turn up to rescue Maria or to get me back? Well, I got news for you. Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business. You are muy pequeñito, amigo. Throw over the cash.
You have been a busy boy, but you haven't learned. I'm not to be trusted. Kill the idiot!
Wow, to jest spowolnienie. Ten odgłos ciosu! To strzelalina, te wybuchy. Dobra. Moje koła są niezniszczalne. Dobra. <laughs> To jest najlepsze. Ochrona ich i kurde sami mi otwierają te drzwi. To jest rozpierdol, naprawdę. To jest genialne, genialne, naprawdę. Jestem na ich terenie, oni i u nich ochrona mi taka otwiera te drzwi, no. Dziękuję bardzo, naprawdę mili są. Wymacali mnie, zabrali mi wszystkie bronie. Chociaż zyskałem kamizelkę. Ale się opłacało. Wrażenia na pewno były spore. Nie powiem. Dobra, idziemy wykonać tą ostatnią misję. Mam nadzieję, że mi się uda za pierwszym razem. Że nie będę musiał tutaj tak za bardzo szaleć.
Stay up forever party
A, to ja taki skrót tutaj mam. Wydaje mi się taki fajny. <laughs> On wysiadł drugim samochodem. Szlak. Weź mi tą broń? Nie weź mi tej broni. Samochód, chodź tu. Muszę go zabić. Żeby dostać broń. Dobra, dziękuję. Właśnie po to potrzebowałem broń, żeby tutaj wejść. Najłatwiejszym sposobem jest tutaj wejście na zbity ryj, czyli samochodem. A później się świetnie bawić. Dobra. Tam mi coś świeci. Dobra, mamy... Co tu mamy? Snajperkę, dobra. Będziemy tym przyczajonym tygrysem strzelać do wszystkich. O, trafiłem, już się bałem, że nie. Dobra. Nie mamy snajperki, ale mamy M4A1, moją ulubioną broń z Counter Strike'a. Dostał po jajach. O Jezus. Ta broń niszczy. Naprawdę ona niszczy. Tu mamy serduszko. Patrzcie, jaki miły finał. Dają nam... <laughs> Mam broń w ręce, ale ten... Ale mi oddała. Oddał mi. Dobre, dobre, dobre. Coraz lepszy tutaj mi się podoba.
Dobra. Teraz mamy helikopter chyba.
Get this thing airborne!
Zgadza się. Ja się schowam tutaj. Bo chyba będzie bombardować, tak mi się wydaje. Tak, będzie strzelać. Ja też strzelę tak, żeby od razu się tego pozbyć. Dobra, to kolejny nie żyje. Helikopter zawraca, więc tutaj się chowam. Dobra, już powinno być po. I lecimy tutaj. On tu będzie zawracał, taki tak. Kit ci w kolano, dobra. Ona tutaj jest, ja się tu z daleka trzymam, dopóki on helikopterem nie wykręci. Bo on tu bombarduje. Dobra. Idę wziąć bazukę i będę strzelał. Męcząca sprawa, <laughs> naprawdę. To powinien tutaj w moją stronę teraz tak fajnie zawracać. Dostał. Bum. <laughs> Patrzcie, jaki bączek teraz. <laughs> Wyrąbany. I udało się nam przejść.
Residents in Cedar Grove have been coming to terms with the emotional aftermath of a full-blown war that hit the area yesterday. Local resident Clive Denver described to police a single gunman that he saw fleeing the scene with a dark-haired woman.
Oh, we're going to have such fun, because, I love you. I really do, because you're such a big, strong man, and that's just what I need. Anyway, what was I saying? Oh, I forget, but you know what it's like, don't you?
The sound of explosions shook nearby homes as people ran for cover. Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam.
Yeah, we got a good view from down here in the gardens. When the copter finally got taken out, better than the fireworks on the 4th of July.
With the death toll already over 20, police are still finding bodies. There have been no official denials concerning rumors that the dead were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre.
I broke a nail and my hair is ruined. I mean, can you believe it? This one cost me $50.
I w taki sposób kończymy GTA 3. Mam nadzieję, że wam się ta seria podobała. Dziękuję bardzo za wszystkie subskrypcje, za łapki w górę, za komentarze, za to, że byliście aktywni. Kto był, to był. <laughs> Ale mogło być lepiej, mogło być gorzej, prawda? Jestem zadowolony. Fajna naprawdę część z GTA, bardzo mi przypadła do gustu. Prawda, 2002 rok, ale przy tym bawiłem się bardzo fajnie. Mam nadzieję, że wy też przy tym filmie, że się nie nudziliście, prawda, że ta gra już była bardzo sporo nagrywana przez wielu ludzi naprawdę na YouTubie i tak dalej, ale mam nadzieję, że nawet jak już to widzieliście z 1000 razy i obejrzycie tutaj chociaż ten raz u mnie, żeby tak jakoś fajniej było. Dobra, więc dzięki wielkie za oglądanie, komentarze, łapki w górę i do usłyszenia w kolejnych seriach, ale jakie zobaczymy wkrótce. Dzięki wielkie za oglądanie jeszcze raz i trzymajcie się, hej!